Materiały potrzebne na panczowane serducho. Włóczka czerwona, tamborek, igła tkacka. Teraz nożyczki przydadzą się, tkanina, filc, klej magik, klej do tkanin Gutermann. Przyda nam się także biała kredka do odrysowania wzoru, ruchome oczka. Tu mam szablon serduszka wycięty z kartki papieru. Powiem jeszcze Wam dwa słowa o tkaninie, która została tutaj użyta. Jest to tkanina lniana kocykowa i igła tkacka do panczowania z drewnianą rączką, gruba, duże oko do włóczek. Ja będę robić pracę podwójną nitką. Moja włóczka jest trochę cienka, więc zdecydowałam, że będziemy na dwie nici tutaj panczować. Materiał ma taki właśnie fajny splot prosty i nadaje się do pracy właśnie z taką grubą igłą. Mamy też w kolorze białym, taka lniana tkanina kocykowa, fajnie się tutaj sprawdza. Możemy też wykorzystać materiał jutowy. Taka juta na przykład florystyczna na rolce też da radę panczowanie na takiej właśnie jucie. Od czego zaczynamy? Tkaninę nakładamy na tamborek. Jest to ważne, żeby mieć dobry tamborek, żeby tkaninę naciągnąć po nałożeniu. Warto wtedy odwrócić tamborek w drugą stronę i tutaj kawałek po kawałku tkaniny naciągać. Zresztą teraz można zobaczyć, jaki ta tkanina ma po naciągnięciu charakterystyczny taki wzór tych dziurek. Odrysowujemy sobie szablon. U nas jest to serce. Używam białej kredki, bo na czarnej tkaninie nic innego pewnie tutaj by nie pozostawiło śladu, ale może to być też kreda. Teraz tak, mamy taką drewnianą igłę i w zestawie nie ma do nich nawlekaczy. Ja tutaj mam nawlekacz od innej igły, ale chcę pokazać, jak można zrobić własny nawlekacz, używając tutaj drucika florystycznego. Ucinamy kawałek tego drucika, składamy go na pół. Końcówki tutaj ze sobą delikatnie skręcimy kilka razy i w ten sposób uzyskamy nawlekacz do naszej igły. W ten sposób nawlekamy igłę, że tutaj wkładamy od tej strony drucik, przez który później przekładamy włóczkę i jeszcze przez oko na końcu igły. Ja pracę będę robić włóczką czerwoną, akrylową i sprawdzę, jak to wyjdzie, kiedy będzie robiona robótka dwoma nitkami, czyli podwójną nicią.
Wkładamy przez oczko nawlekacza tutaj. Teraz delikatnie należy pociągnąć. Włóczka przeszła przez igłę. I teraz jeszcze musimy nasze nitki przełożyć przez oczko, które mamy na końcu igły. Wkładamy nawlekacz, przekładamy przez niego obydwie nici. Z reguły panczuje się jedną nitką, ale my tutaj testujemy i sprawdzamy, jak nam to wyjdzie, kiedy użyjemy dwóch nici. Ok, wystarczy teraz troszeczkę pociągnąć z powrotem nitki. Tak przygotowana igła do panczowania jest już gotowa. Każdą robótkę z reguły zaczynamy od obrysu. Panczujemy najpierw po naszym obrysie, a później wypełniamy środek. Ważne to, w jaki sposób trzymamy igłę, że oczko ścięte igły jest skierowane w kierunku, którym pracujemy oraz igła musi być wbijana do końca, do oporu tutaj i blisko, nie wyciągamy jej od tkaniny zbyt wysoko, tylko blisko trzymamy się. Widzicie, jakie małe pętelki nam tutaj wyszły? Trzymam się blisko tkaniny, wyciągając igłę, ale też raz przy razie wkładam ją do samego końca i tutaj mam rozwinięte już trochę nitki, bo to też jest ważne, oprócz tego, że naciąg tkaniny, odpowiednie trzymanie igły, żeby nasza nitka właśnie się swobodnie rozwijała. Ona przed chwilą się tu trochę zahaczyła o tkaninę i już w tym momencie przestałaby mi robić pętelki, gdyby tam nadal się haczyła. Tak wygląda już nasze serduszko po obwodzie. Coś tu zaczyna być widać. Teraz będziemy robić wypełnienie. Raz przy razie wbijam igłę do końca. Co to znaczy do końca? Ja tutaj wbijam teraz do tej czarnej obwódki, która była na igle. I tak będę wbijać zawsze. Te pętelki będą po prostu troszeczkę krótsze i tego się trzymam. Ale tak naprawdę możemy tą igłę wbić aż do końca tej rączki po ściągnięciu tej zabezpieczającej igłę folii. Tutaj jadę do końca. Pokażę tam Wam zresztą to pewnie w kolejnych filmikach i robótkach tą igłą. Bardzo fajnie się pracuje taką grubą igłą i włóczką. Praca jest taka mięsista, milutka, no i szybko przybywa nam tej robótki. No nie raz przy razie, ale serce po prostu wypełnia się bardzo szybko taką grubą igłą. Jest to też plus tego haftu. Ok, zobaczcie, haft teraz mogę już po zakończeniu ściągnąć z tamborka. Mamy tutaj z drugiej strony, z lewej, tą stronę, będziemy zabezpieczać klejem przed spruciem. I tutaj używam kleju Magik. No, trzeba dość sporo tego kleju użyć, bo każda nitka musi się jakby tutaj nim zostać pokryta. Z tego względu, żeby ta nasza robótka się nie spruła. Klej Magik, posmarowane całe serce i będzie sobie teraz troszeczkę schnąć. Aczkolwiek muszę tutaj jeszcze zabezpieczyć brzegi tej robótki. Obcinam dookoła z zapasem tkaninę I nacinam po obwodzie tą, ten materiał, żeby udało mi się go fajnie pozaginać do środka i zabezpieczyć robótkę w kształcie serca. Tak za chwilę raz przy razie będę zaginać i jeszcze przyklejać klejem, żeby się tutaj to ładnie trzymało serce. Tu już prawie całe serce gotowe. Mamy podklejony ten materiał. Tam, gdzie niegdzie, gdzie może już klej troszeczkę wysechł albo po prostu jest słabo, tym klejem było już posmarowane. Dokładam jeszcze trochę kleju, żeby nam się to wszystko właśnie tutaj ładnie trzymało. Tak zabezpieczoną pracę możemy wykorzystać teraz, żeby ją gdzieś po prostu naszyć, przykleić. Ja drugą tą właśnie stronę będę za chwilę zabezpieczać filcem, a z tej strony zobaczcie, mamy tu jeszcze kilka niedoskonałości, które w trakcie pracy gdzieś powstają. Zajmiemy się nimi później. Teraz biorę kawałek filcu, przykładam i będę odrysowywać kształt mojego serduszka, tak, żebym mogła z drugiej strony ładnie podkleić tył tego serca. O, widzimy, już jest odrysowany szablon. Wycinam serduszko. Przymierzam, czy wszystko tutaj ładnie pasuje. Jest ok. No to teraz muszę jeszcze dosmarować klej. Widzicie, jak ten klej wysycha, chłonie go materiał i, i włóczka i on się później zrobi po prostu bezbarwny. Ale nie przesadzamy też tym klejem, jeżeli będzie go za dużo, to po prostu wyjdzie nam przez filtr na tą naszą stronę wierzchnią. Dociskamy i tak mamy przygotowane serducho. Teraz jak już pętelki są zabezpieczone klejem, możemy coś zrobić z tymi niedoskonałościami. Co robimy? Bierzemy ostre nożyczki i po prostu tak sobie pętelka przy pętelce po prostu sprawdzamy, gdzie nam jakaś niedoskonałość wyszła. Czasem po prostu zahaczymy igłą o pętelkę, która już istniała i ona nam się po prostu tak wyciągnie. Ale jak widać, jest to wszystko do zniwelowania na koniec. Serduszko gotowe. Co dalej? Ja już mam przygotowane wcześniej drugie takie serduszko i będę chciała do niego teraz przykleić oczka. Tutaj zobaczcie, wykorzystam teraz klej do tkanin Gutermann, który, za pomocą którego przykleję te oczy, ale polecam też Wam go do przyklejania różnych aplikacji na tkaniny, torby, kurtki, plecaki. Bardzo dobrze się sprawdza. Super mocny.
I łatwy w użyciu. Oczy już gotowe. I co teraz te nasze dwa serca dalej będą robiły? <laughs> Fajne te oczka. Dobra, już mi się podoba. Serducha ze sobą będziemy chcieli teraz połączyć, zeszyć, żeby z tego powstała taka sercowa torebusia. Przyda się znowu włóczka w czerwonym kolorze, którym panczowaliśmy, igła z dużym okiem, tak zwana cerówka. I będziemy te serca ze sobą łączyć. Ja wcześniej przygotowałam sobie jeszcze taką rączkę do tej torebeczki, wykonaną ze sznurka bawełnianego pięć milimetrów i zrobioną z plotem makramowym, płaskie węzły, ten taki kawałeczek. Będę wszywać tą rączkę od razu, zszywając tutaj te właśnie boki raz przy razie. To już tak naprawdę prawie końcówka naszej robótki. Zobaczcie, w środku tak to wygląda. Jedna część wszyta. Przejadę do końca drugiej strony, trochę te końcówki przytnę i też tutaj schowam i tak prezentuje się gotowe serduszko torebeczka. Ale niekoniecznie musi być to tylko torebusia. Zobaczcie też inne nasze inspiracje na blogu, na social mediach. Znajdziecie nas na Facebooku, Instagramie, TikToku, gdzie inspirujemy do działania. Pozdrawiam i życzę powodzenia z przygodą, z panczowaniem.